Dzień dobry Polsko. Dzień dobry Świnoujście. U nas godzina za piętnaście szósta. Idziemy na poranną mszę świętą. Tak rozpoczynamy niedzielę. Za cztery godziny musimy opuścić nasz hotel i jechać do miejscowości BUBUBU. Do zobaczenia, do usłyszenia. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka. No i nic nie wyszło z porannej mszy świętej, bo jest godzina szósta, a msza jest na siódmą. Akurat w niedzielę jest godzinę później. Także pójdziemy za godzinę. Dotarliśmy do kościoła na godzinę siódmą. Ludzie się zbierają. Otworzone jest główne wejście. Tak wygląda zniszczona figura. Figura została zdewastowana. Tak teraz wygląda. A zaledwie kilka dni temu wyglądała w ten oto sposób. W nocy ktoś obrzucał ją kamieniami. Sprawcę, jak mówił ksiądz, zatrzymano, ale wypuszczono go do domu. Życzymy wszystkim spokojnej, błogosławionej niedzieli. Z Panem Bogiem. No to kończy się nasz pobyt w mieście Zanzibar. Stąd tam kamienne miasto. Jedziemy dalej. Gdzie jedziemy?
Bu, bu, bu.
Do BUBUBU. Zobaczymy, jak pojedziemy. Czy pojedziemy e, Dala Dala, tak jak chcemy jechać. Czy może pojedziemy taksówką, gdyby nie było Dala Dala. Dzisiaj żeśmy odkryli nawet, że Uber tu się włącza. Czy włącza. Także, także powiem Wam, że jest pod tym względem jeszcze opcja i od razu masz, masz cenę połowę mniejszą niż chciał taksówkarz po negocjacji. No, zostawiamy taki pokój, powiem Wam tak, my płaciliśmy tutaj czterdzieści dolarów za nocleg ze śniadaniem, za dwie osoby. Monika płaciła trzydzieści dolarów za nocleg, za jedną osobę ze śniadaniem. Także bardzo e, przystępna cena naszym zdaniem.
Bardzo dobra lokalizacja tego hotelu, bo wszędzie mieliśmy blisko.
Wszystkie takie punkty charakterystyczne na Zanzibarze rzutem beretem, rzut beretem.
Tak, tutaj w miejscowości yy, yy, Zanzibar chyba tak oni to nazywają i Stone Town, więc w związku z tym polecamy. A nazywa się to Zanzi House.
Dokładnie tak.
Jest na Bookingu, jest na Agodzie. Szukajcie i powiem wam, że myśmy to jeszcze e, rezerwowali e, osobiście, przyszliśmy do gościa, zapytaliśmy go i dano niższą cenę niż była na Bookingu. No to polecamy, a my się zbieramy. No to idziemy. Minęła godzina dziesiąta. Tam z tyłu widać dziewczyny się szykują jeszcze po wyjściu z hotela, z hotelu oczywiście jeszcze jakieś małe przygotowania do dalszej podróży. Mamy tu do pokonania kilkaset metrów do miejsca, gdzie odjeżdża Dala Dala. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Idziemy. Najlepsze jest to, że upał okrutny, ale to dobre. W końcu, tak jak już mówiłem na live'ie wczoraj na Facebooku, po to tu przyjechaliśmy, żeby trochę się dogrzać. Chociaż z tego, co tutaj donoszą wiewiórki, w Polsce też nie ma tragedii. Póki co. I to dzięki Bogu. Dziewczyny idą z tyłu i idą.
Dzisiaj patrzyłam jeszcze raz ten hotel.
No to idziemy. Zostało nam tutaj jeszcze ze dwieście metrów. Po drodze mijają nas busy, patrzymy na numery. pięćset jeden, pięćset dwa, e, pięćset jeden, pięćset, pięćset jedenaście, pięćset dwanaście, czterysta. No ale naszego pięćset dwa jeszcze nie ma. Wczoraj widzieliśmy tylko dwa takie w ciągu godziny. Może słabo uczęszczana trasa. Zobaczymy. Idziemy. Sponsorem dzisiejszego dnia jest słowo zobaczymy. Uwaga, zmieniamy sponsora dzisiejszego dnia. W związku z tym, że dzisiaj jest niedziela, Dzień Święty Święcić. My oczywiście już po mszy świętej, więc sponsorem dzisiejszego dnia jest słowo Daj Boże. Dojedziemy, daj Boże, znajdziemy hotel, daj Boże. <laughs> Daj Boże, żeby wszystko było ok. No to z Panem Bogiem. Jadą, jadą i żaden z naszych. O, pięćset dwadzieścia dwa już myślałem. czterysta pięćdziesiąt. Jakby co, machniemy ręką. O, pięćset jeden. pięćset trzydzieści. No niestety, żaden z naszych. pięćset siedem, no też kurczę nie nasz. I ten tutaj pięćset jeden. Też nie nasz.
A następny? A następny, następny trzysta trzydzieści dziewięć. To też nie nasz. Zbliżamy się do takiego miejsca właśnie, gdzie odjeżdżają te busy Dala Dala. I tutaj stoją takie dwa, stoją takie dwa a, bloki. Nazywa się to wszystko, nazywa się to wszystko, o, tutaj pan krzyczy troszkę, strasznie nerwowy. Nazywa to się Berlin tutaj. Taka blokada. No niestety, pięćset siedem, pięćset cztery. No to żeśmy już weszli tutaj do autobusiku, bu, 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 bu. Pan powiedział, że okej. Jak tam dziewczyny? Udało się. No to super. Hello. Jumbo. No ładnie. No to jedziemy. Czekaj, bo tutaj się wszystko... Jest woda? Czekaj, jeszcze nic nie policzył.
No to żeśmy dojechali. Taka okolica, główna droga. Trzeba zobaczyć, co tu jest, jakieś sklepiki. Jeden, drugi. Restauracja, coś do jedzenia. Tutaj coś jest. Jakaś piekarnia. Tam są sklepy. Jeden, drugi. No dobra, to idziemy. No to idziemy. Od tej głównej drogi do naszego hotelu według mapy mamy jakieś pięćset metrów. No zobaczymy, jak to wyjdzie tutaj. No taką drogą, że tak powiem, piątej klasy odśnieżania. Po drodze boisko. Chłopaki grają w piłę. Takie mamy widoki po drodze. Musimy przejść przez tą wioskę tutaj. Na samą wodę. No to ładny hotel dziewczyny znalazły. Powiem, że wręcz elegancki. Tylko zapomnieli napisać na bookingu, że go budują. Z jednej, z drugiej strony. Albo to jest ten z boku. Tylko mapa Google nie wie, gdzie jedziemy. <laughs> Ale jest open, także spoko. Jest napisane, że open. To się nie ma co przejmować. Idziemy, idziemy. Chodzimy na plażę. A na plaży mamy tak. Mamy łodzie rybackie. Pięknie. O to chodzi. No to jesteśmy na miejscu. Znaleźliśmy hotel. Weszliśmy od plaży. A teraz zobaczcie, jak wygląda nasz pokój. Tam jest ocean. Tu wchodzimy do pokoju. Trochę ciemnawo. Niestety. Albo stety, ale za to tylko dwa duże łóżka. A, a tam mamy okno, dlatego to jest zasłonięte, dlatego to ciemno jest z tej strony też. Także zaraz to poprawimy. Fotele jak do imprezy. Mamy też łóżeczko, chociaż nie zabraliśmy żadnego wnuka. Mamy tu jeszcze trzecie łóżko. Także tak to wygląda. W ofercie było napisane, że z widokiem na morze. Jak się wyjdzie
Na tarasie jest widok na morze.
i się spojrzy w lewo, to jest widok na morze, człowieku, no nie można się przyczepiać do takich szczegółów. No i dobrze, super.
O, tu masz takie...
Wygląda tu toaleta. Tu toaleta wygląda tak. Prysznic, kibelek, umywaleczka, papier toaletowy. Oj, tutaj powiem panie, żebyśmy to chyba zamykali jakoś, bo... A jednak dobrze by było, żeby nikt nie wlazł tędy. Tu wioska z tamtej strony. Ciekawe, czy mamy tu sejf jakiś. Chyba sejfu nie ma, nie?
No raczej nie.
No chyba nie, nie mamy chyba sejfu. Sejfu nie ma, ale za to mamy lodówki z kluczykiem, także słuchajcie, można coś schować. <laughs> Dokumenty, zamrozić paszport. Lodówki puste, ale kierownik właśnie pojechał, on nie właśnie, bo to dogrywam trochę później. Pojechał godzinę temu i przywiózł skrzynkę piwa. Także piwko jest na miejscu. Nie ma problemu. Słuchajcie, jest jeszcze tak. Wody na razie nie ma. Robią. Ma być woda. A ile płacimy? Bo to jest na pewno ciekawa informacja. Monika zapłaciła za jedynkę, ma pokój oddzielny oczywiście, nie śpi tutaj z nami na, tej, na tym trzecim łóżku. Zapłaciła sto dolarów, myśmy zapłacili sto trzydzieści dolarów. I to są pokoje na trzy noce ze śniadaniami. Jakie są śniadania? Trudno powiedzieć. To jest bardzo mały pokój, ma bardzo mały hotel, bo ma chyba cztery czy pięć pokoi tylko. Jesteśmy tu sami. Także powiem wam, że Ameryka. Super miejsce, bardzo szybki internet, bo tam w Stone Town mieliśmy bardzo wolny internet. Następne informacje będą już gdzieś z plaży, ze spaceru do miasta. Sponsorem dzisiejszego dnia, przypominam, jest słowo Daj Boże. Dzień święty święcić. Miłego dnia z Panem Bogiem. Jesteśmy w miejscowości Bu, Bu, Bu. Bu, Bu, Bu. Trzy razy Bu. E, no tutaj żeśmy wyszli z hotelu. Dopiero wyjąłem kamerę, bo jesteśmy naprawdę pod dużym wrażeniem w pozytywnym tego słowa znaczeniu, a nie chcemy chwalić dnia przed zachodem słońca. Idziemy znaleźć coś do jedzenia. Ten właściciel tego guest house'u, tego, tego miejsca, gdzie śpimy, mówił do nas, że może nas zawieźć, jakbyśmy chcieli jechać sobie gdzieś na jakiś posiłek do restauracji. Ale my nie chcemy do restauracji, my chcemy właśnie do lokalnego gdzieś pójść, zobaczyć, jak to wygląda. Skoro oni tutaj wszyscy jedzą, no to to jest jedzenie dla ludzi. No piękne, zobaczcie. Tutaj jakieś ładne. Chociaż dziewczyny się uparły na coś innego. Dokładnie to samo, tylko z drugiej strony. Idziemy zobaczyć. Stoimy tutaj, takie jedzonko. Frytki, banany. Tutaj sałata, bułeczki z warzywami. Chociaż tam jakieś mięso udaje, nie? No. Tutaj placuszki. Zobaczymy, ile za to wszystko nas policzą. Taka bułka z mięsem i warzywami. Do tego jeszcze tyle, o, tyle chipsów, oni mówią, ale to frytki. cztery tysiące. Martynki porcja ile? trzy tysiące?
Trzy tysiące.
Yy, mówią, że z beefem. A Monika ma tutaj już połowę zjadła.
Ja miałam z kurczakiem.
I kosztowało to też około trzech tysięcy.
A tych frytek w zestawie, no tyle. To co pokazywałem wcześniej. Zawinięte w gazetę i folię. I za to wszystko dosłownie parę złotych. I jakie dobre. Widzę, że głupków to wszędzie nie brakuje. Właśnie przed chwileczką jakiś idiota pod samym komisariatem policji wyjechał na pełnej skrzyżowanie, gdzie jest znak stopu. Podciął drugi motor i wszyscy przeleci-, i tam, tam ta dwójka przeleciała nad nim. No otóż policja uprzątnęła szybko sprawę. Już po sprawie. Tu nas pani skierowała, że możemy spróbować ewentualnie kupić piwo. Zaraz się dowiemy, czy cokolwiek to jest prawda, czy nieprawda. Restauracja fajna. Halo? Sambo? Jednak tam nie było piwa. Ma być tutaj. A tutaj po prostu jest klimat. No. Tutaj to jest elegancko. No i słuchajcie, trzysta metrów od nas takie miejsce tutaj. Piwko po dwa dolary, a nasz e, właściciel tam tego miejsca, gdzie e, śpimy, chciał, chce od nas pięć dolarów i tyle płaciliśmy. Przyjechał tutaj, wziął skrzyneczkę i szczęśliwy. Patrzcie tutaj, telewizorek. E, za zasłonkami, jak Martynka twierdzi, pojawiają się dziewczyny, które czasami coś na sobie mają. Taki mamy klimat.
Wakiziishi zamani zile historia za Wachaga.
Przyszła pani z urzędu skarbowego, wyciągnęła rączkę, przytuliła pieniążek, zapisała w zeszyciku.
Ukiangalia ni utamaduni ambao ulikuwa ni mzuri sana, japo sasa hivi kidogo ume, ume, unaanza kupotea, kwa sababu hata wale watu wote ambao wamezaliwa huku Dar es Salaam ambao hawajui maisha ya kule kijijini.
No w restauracji dzieje się, zaraz mnie nawet kura dziabnie.
Yamkini kuna mtu amekosea, labda ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, kwenda kwake na lile jambo kwenda kumwomba msamaha linakuwa lina uzito mkubwa sana, yaani maana yake ninatambua kwamba huyu mtu kweli ameyatambua.
W restauracji, no. No tutaj. Czy to w restauracji, a to tak. Przyszła pani i myje stoły. A tam ma wodę. Przyniosła czyściutką, świeżą wodę. Elegancko. Pani ma wodę, to i myje tą wodą, tą ścierą wszystkie stoły. Gdybyś chyba napił się tej wody, to byś w kosmos poleciał, jak paliwo. No i mamy zachód słońca w miejscu, gdzie aktualnie przebywamy. Powiem wam, że jest bardzo bliziutko, bo tam widać nawet port, widać wyspę Żółwi. Taki mamy tu klimat. Taki mamy zachody słońca. Chcę zostać tu parę dni, ale powiem wam, że <laughs> nie mamy cały czas wody. No, przyszło jeden fachowiec, przyszedł drugi fachowiec. No i niestety w całym hotelu nie ma wody, więc zobaczymy, czy zostaniemy tutaj, czy się po prostu przeniesiemy. Ale chyba dopiero rano, no bo już teraz za późno jest. Idziemy do lokalnej knajpy. Zobaczcie, co się dzieje na plaży. Sami lokalci. Praktycznie sami lokalci.
Ale patrzcie tutaj, co się dzieje. No pięknie. Ale jakie super. Słuchajcie, no musimy wrócić niestety. Musimy wrócić do przybytku miłości. Znaczy tutaj pani zwigiała ten skręt, jak żeśmy wychodzili. No elegancko. No. Tak wygląda knajpka, tu chłopaki grają. Tutaj chłopaki się bawią. Muzyczka. Jumbo. Thank you, fine. Muzyka. Gra. Elegancko. Dziewczyny siedzą. Dziewczyny, jak tam? Jak atmosfera? Jumbo, jumbo? Jumbo, jumbo i do przodu. No to zdrowie. Hakuna Matata. Niech się dzieje. No i zobaczcie, taki klub wieczorny. Siedzą chłopaki, grają w bilarda. Wszyscy mówią, że na Zanzibarze nie ma piwa. A tam za tą kratą alkoholu jest tyle, że po prostu nie przerobisz. Tutaj czerwone światełko. Też siedzą chłopaki. Tam są jakieś pomieszczenia. Nikt tam nie zagląda. Świeci księżyc. Palmy. Wracamy do hotelu. Miejmy nadzieję, że zrobili już wodę. Jest ciemno i z pewnością mało będzie widać. A tam oni ciągle robią sobie zdjęcia jakieś z solenizantką.
Mariamu, baste yetu enda na Ulaya yo. Yenda na Ulaya baste yetu.
No i wchodzimy. Ja myślę, że pan nic nie załatwił. Jak nie załatwił tego przez siedem godzin, to myślisz, że załatwił to w dwie godziny? Chociaż. Recepcja po zmroku. Łażą jacyś ludzie po pokoju. No w ogóle jest chyba jakiś właśnie robił cyrk. Światło wyłączone. Kurwa. Ciekawe, czy mój sprzęt komputerowy został. Laptop leży. Widzę.
Kamery leżą, nie, nie wiem, tak wiesz, tak patrzę, bo tu gość łazi, kurwa, pod pokoju, kurwa, nie wiem, co to w ogóle jest. Ten co naprawiał? On to za dużo nie naprawił, bo na razie nawet światła nie może włączyć. I co?
Pewnie klimatycznie działa, skoro nie ma światła. Pieniądze mi się znudziły.
Słuchajcie, no specjaliści, kurwa, normalnie specjaliści. Zrobili tak, no niby zrobili, kurwa, wodę. <laughs> Chociaż z tą wodą to jest tak, że się pojawia i znika. Do tego przyszli wymienić żarówki. Wymienić. Jak wymienić, jak nie ma żarówek? Ja zdjąłem dwa klosze. Mówię do nich, że nie ma żarówek. Oni zdziwieni, że nie ma żarówek. A najlepsze jest to, że mają tylko gwintowe żarówki. A tutaj się wkłada takie, wiecie, cyk, cyk. Wiecie, kto wie, to wie. <laughs> Tutaj działa tylko jedna żarówka. Starczy, cały pokój starczy. Ale burdel się zrobił, bałagan wielki. Przepraszam za wyrażenie, że burdel, ale bałagan wielki się zrobił. <laughs> No bo tutaj po prostu nic nie działa. No dobra. Jak jest woda, a będzie jeszcze woda ciepła, to już zupełnie będzie Liga Mistrzów. Tutaj leżały dwie żarówki. Też nie działające. Chyba to zostawili na potem. No dobra, prawie wszystko ogarnięte. W związku z tym kończymy na dzisiaj. Spokojnej nocy. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem.